Służy, jest to jedno z narzędzi, które pozwala panu zarządzać.
Znaczy tak, witam Państwa. System Brandes, o którym pan doktor wspomniał, jest to system, który umożliwia w sieciach preizolowanych nadzorowanie pracy sieci, szukanie ubytków w kontekście szukania awarii powstałej z perforacji samej rury przewodowej bądź perforacji płaszcza osłonowego. No i tu jest taki dylemat, to jest odwieczna dyskusja pomiędzy, bo mamy generalnie dwa systemy te alarmowe w Polsce stosowane, system impulsowy, system Brandesa i pytanie, który jest lepszy, tak? No Warszawa zdecydowała się na ten system, a nie na inny. No i stwarza to pewne problemy.
A jak długo państwo go stosują?
On jest stosowany od początku lat. Generalnie tak, od momentu, kiedy sieci preizolowane pojawiły się w warszawskim systemie ciepłowniczym, to od razu jakby zdecydowano się na instalowanie rur wyposażonych w system alarmowy i tutaj decyzja była taka, że nie widać?
Może mikrofon.
Przepraszam.
O, tak.
O, teraz będzie lepiej. To zdecydowano się na system Brandesa. No to bardzo długo by o tym mówić, ale o czym? Generalna różnica między jednym a drugim systemem. System Brandesa jest bardzo, bardzo systemem czułym, który wychwytuje minimalne ilości wilgoci. Natomiast wadą tego systemu jest to, że niestety w przypadku jakiejś awarii niepojedynczej nie można tego dokładnie zlokalizować. W przypadku, w sytuacjach związanych z naszą kulturą wykonania tej sieci, która była tam, uczyliśmy się generalnie tej technologii z rur preizolowanych. No mamy tak, że większość jednak tego, większość awarii musimy <clears throat> szukać na zasadzie prób i błędów, tak? No to tyle. A jeszcze w kontekście tych nowych technologii, o którym Pan <clears throat> powiedział, znaczy, co my mamy w Warszawie, tak? Bo o tym systemie mogę mówić. Praktycznie na chwilę obecną tak, sieci sukcesywnie wymienia się na sieci preizolowane, które są energooszczędne, tak? Wszystkie kondensatory są wymienione na dławicowe, na mieszkowe. Armatura dużych średnic, mówię o magistralach, i wymieniona jest na nowoczesną armaturę bezdławicową. Także ubytki w sieci Z poziomu uzupełnienia, bo jest w latach początek lat 90. 2000 ton na godzinę, obecnie mamy około 200 ton na godzinę, także to jest znaczne. Straty na przesyle zmalały do około 11%. I teraz co możemy robić dalej, tak? Jak rozwijać system, jak go unowocześniać? I tutaj idziemy w kierunku i tak się będziemy tak się rozwijać. Inteligentna sieć. A więc zarządzanie siecią w sposób inteligentny, sprzężenie oprogramowania Termis, które pozwala na prowadzenie obliczeń hydraulicznych sieci, ale my chcemy iść dalej. My chcemy zrobić Termisa online, to znaczy <clears throat> żeby w czasie rzeczywistym zamontować urządzenia pomiarowe temperatury, ciśnienia, przepływu, tak żeby można było robić predykcję danych, to znaczy reagować z wyprzedzeniem na zmiany związane ze zmianą temperatury, czy też sterować systemem w kontekście wyłączeń, awarii. I to jest jakby przyszłość, którą chcemy realizować. Jednocześnie na terenie Warszawy są 4 przepompownie sieciowe. Jedna z nich już jest uruchomiona w ruchu automatycznym. Natomiast plany są takie, żeby wszystkie przepompownie chodziły, sprzęgnąć w jedne i sterować tym automatycznie. Jeszcze w kontekście sieci preizolowanych to też chciałem jedną taką moją <clears throat> poddyskusję, bo mówimy rozwój technologii, tak? Idziemy w nowe technologie, sieć preizolowana jest super, <clears throat> łatwo się kładzie, nie wymaga konstrukcji budowlanych, ubytki są mniejsze, straty ciepła są minimalne, w sumie jest super. Tyle tylko, co się stanie za 20-30 lat, kiedy jednak ta rura przywodowa siłą rzeczy będzie musiała być wymieniona z uwagi na naturalną korozję. I co my wtedy będziemy robić w kontekście ochrony środowiska, jak będziemy utylizować te setki kilometrów. No w Warszawie na chwilę obecną jest już około 600 kilometrów preizolatu złożonego i co roku tego przybywa. Jakie będą koszty związane z utylizacją tego? Jaka technologia, jak to robić, zostawiać w ziemi, specjalistyczna firma. I tu widzę taki problem, tak? Bo generalnie teraz jest fajnie, ale za moment będziemy mieli duży problem, tak jak na chwilę obecną mamy problem z azbestem, tak? Lata 60., 70. preizolowanie rurociągów w płaszczu cementowo-azbestowym, a obecnie przepisy ochrony środowiska Nakazują nam, że to trzeba musi być specjalna firma, która to utylizuje i to nie jest tak proste. I jest to duży problem, tak? I problem organizacyjny, bo jak trzeba mieć specjalny certyfikat, to osoba, która pracuje, demontuje azbest, jest osobą wytwarzającą azbest, tak? Trzeba mieć specjalny certyfikat, nikt przy tym nie może być, muszą mieć specjalne środki ochrony, certyfikowane składowiska, no to dobra. A teraz co będziemy z utylizować? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.